Ja jeszcze mam taką formę mutant.
Ale lecę jak bestia. Fuck, no i spadłem, no i znowu na styk.
Oj, jakieś te wielbłądy.
Ej, przeszedłem, przeszedłem!
I ma też walnę.
Chyba.
Kurde, teraz...
Nie, nie wiem, nie...
Nie wiem.
Yes!
Kurde, nie!
Agelok przeszedł.
Let's go!
I Bober
Nie przejdę.
przeszedł.
Ale Agelo, taka forma mutant.
Ale lecę. Top jeden jestem, łatwo, łatwo. Hop! Ale naprawdę jestem taką bestią na tej starej mapie.
Hopla, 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 hopla,
Pamiętam, jak na konsoli się pykało. Oj,
Na, kon...
hopla, hopla.
jednak nie.
Na konsoli się dało tak tragicznie.
Oj, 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 oj. No nie, no. Ale jumpa zrobiłem, Paweł Jumper. Jestem spoceńcem w tego Fall Guysa. Hop. No i jestem, co?
Ja to przegrałem chyba.
I patrzcie, za pierwszym razem robię tędy. Zobaczycie. Prawie.
Ja przegrałem.
Skocz! Patrz, zaliczy mi tu. A nie, nie zaliczy. Unlucky. Ty, bo ja przegram, bo zobacz, ile
Au.
Kurczaczki.
ich tam jest już. Jestem.
Kurde. Ale to wybija.
Szybko! Gruby. Puść mnie. Dobra, dzięki. Jestem.
Ej, biegnę z tobą, Dyzio. Widzisz mnie?
Za mną byłeś, no.
Bokserem.
Bober też uda mu się, uda mu się. Dobra, więc wszyscy w strefie.
Forma mutant! To też
Ale idę do przodu na razie.
Kurde, jeszcze mnie trzymają te głąby.
Tu, gdzie nie ma ludzi, muszę iść, bo tu jest za dużo ludzi.
Jeden już, jeden już szedł. Panowie, jest dobrze. Drugi już odpadł i ja też teraz odpadnę.
Mocno.
No, odpadłem.
Ile osób odpadło? Co jest?
My w dwójkę.
Agelok i Bober odpadli, ale ja jakoś przeżyłem.
My. I ja Gerok jako ostatni odpadł.
Unlucky. Ej, może pierwsza gierka i od razu może do finału się dostanę. To, no nie. Trzeba przeskakiwać przez T T. Kółka, obręcze. Ciężko, bo ja nigdy w to nie grałem.
To
Pięć mam dopiero, przegram.
Ale nawet by, by...
on miał dziesięć, osiem. Walniesz się na spokojnie.
Jest! Kłalnąłem się!
Coś nieco potrafię.
Ale jako ostatni.
Czwartym. Już typ, który miał czternaście, cię doganiał.
<laughs> Ale fart. Teraz finał chyba będzie, nie? Czy jeszcze jedna runda?
Finał, finał.
No, chyba finał.
Ja nie umiem kompletnie w to grać.
No i
No jestem dead. Dobra, chyba szóste miejsce, więc nie jest źle. Jestem na końcu.
nie znowu top zero.
Jak tam byłem trzy razy z przodu, to teraz jestem na końcu. Fajnie.
Co jest?
<laughs> Spadłem, bo się zagapiłem. Ale łatwo z wami jajo moty.
Kurczaczki.
To jest moje najgorsze na tym.
Ale ładnie, ale...
Kurczaczki znowu.
W sumie teraz może ładnie to przejdę jakoś.
Ale ładnie to.
Nice.
Siekiery.
No właśnie o tym mówię. Nienawidzę tego przechodzić.
Nie.
Tu po prostu trzeba mózg włączyć, ja mam problemy z tym.
Już pisałem.
O, przyszedłem. Let's go. Ta beczka wielka. Fajnie, że ktoś mnie w ogóle tam przyblokował, nie? Super. Się bawię. No nie wierzę, no stary, no jak?
Poczekaj chwilę.
No i znowu w dziurę wpadłem, no!
Leciałem do dziury i spadałem pół godziny!
Jak ja się przez to nie kłalnę. Dobra, jestem.
No, chwal.
Ale nie kłalnę się, bo tam już chyba za dużo osób, no.
Nie, nie.
Cztery razy do dziury wszedłem, co za debil za mnie.
To jest.
Oj, kurczaczki.
To chyba trzeba iść, nie? Co jest? Spadło to.
No jest trochę lipa.
Musisz tam skakać zaraz. No, skacz tam na tą, tą, na tą część teraz. Lewo. No, musisz skakać, nie, nie przeżyjesz. Chyba że tu utrzyma się jako jedyne. To będziecie mieli farta. Ty! pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeszcze cztery osoby.
Gdzie padnie?
Jak padnie tam, to możesz wygrać. Jak, no bo oni mogą, mogą zginąć.
No. Zablokowali mnie. Ale zobaczę, czy i tak bym wygrał.
Ale... Byś wygrał, bo ninja jakiś został śmieszny.
Taki level ma.
Jestem na trzecim, no kurde.
Ja tu już nie jump.
Jump.
Kurde.
Zapomniałem skoczyć. Ale to było dobre, omg! Top jeden jestem, widzowie.
Kurczaczki.
No i już dupa z top jeden, ale byłem top jeden w każdym bądź razie. Dobra.
O Jezus, co ja zrobiłem?
Dobra.
Okej.
Cyk. Okej, jestem w topce wysoko.
Kurczaczki.
Top pięć będę. Albo top cztery, top pięć, top sześć, dobra, git.
Nie chwalę się.
Co jest?
Co jest, konia, jak wybiło w idealnym momencie przyszedłem.
Tutaj widać, że gramy w Fall Guys na bardzo wysokim poziomie.
O, zapamiętywanie. Dobre, to jest fajne.
Ja pójdę tam, gdzie ludzie idą. Wiśnie banan.
Stoję na wiśni, obok jest banan. Dobra, tu.
Dobrze sobie.
Hm, spadli już na tym. Nie wierzę w nich. Hm.
Złoty.
Tu. Dobra.
Dawajcie. Ej, gdzie to było?
Gdzie było jabłko?
Idę za ludźmi.
Tu chyba. Dobra, poszedłem za ludźmi, nie? Ale nie widziałem kompletnie jabłka.
Ja też, ja...
To jest fajne.
Wystarczy na zielonym cały czas stać i unikać tych kul. Minutę tylko trzeba przytrzymać jakby.
A ja to na tym niebieskim to jest...
Dobra, nic nie mówiłem, jednakże to jest łatwe.
Gdzie jest?
Kurczaczki, padłem, padłem. Padłem. Panowie, jeszcze trzydzieści pięć sekund.
Nie!
Muszę stąd się ruszyć.
My też tak samo zrobili, konik. Też mnie tak kula znalazł. Dyzio, to jest głupie, co robisz.
Ile osób? Cztery osoby żyją!
Ha! Wygrasz to! Ty co wygrał?
Pięć sekund, błagam. Trzy, dwa, jeden. Ty, finał! Ha! Ale beka.
Cztery osoby. Ale będzie odpadanko teraz.
Patrzcie teraz, patrzcie teraz, ile ich odpada tu.
Trzy osoby.
A, ale jazda. To było serio takie dziwne. Let's go!
No i ma to, co chciał. Tak, tak.
Ale tryharduję teraz, nie?
Ja dole. Oj, Dyzio.
On już poszedł, on już poszedł na dół robić tą taktykę chyba.
Dyzio! Wydaje.
Nie, nikt... Co?
Tak. No, on koksi, on jest to dobry.
Niebieski spadł.
Ej, spadł na niebieskie.
Spadł poniżej mnie!
Tak.
Tak. Ty jesteś najwyżej.
Wiem.
Okej.
No co za debil, no. Co on robi?
Tu czy jest strony.
Jestem najwyżej.
Tak.
Jest już idę! I teraz ten bambiczek.
On nie jest bambuczką. On też chodzi.
Jest na też na mnie?
On jest na twoim layerze. Przegrał!
Let's go!
Let's go!
<laughs> Zrobiłem winka z najdziwniejszej rundy winek. Naprawdę, hit. W ogóle mój pierwszy winek w Fall Guysie, nie?
Tak.